Elektromechanik urządzeń chłodniczych montuje, uruchamia i obsługuje urządzenia chłodnicze oraz klimatyzacyjne. Prowadzi ich bieżącą konserwację oraz zajmuje się ich naprawami i oceną jakości pracy.
Stosowanie nowoczesnych technologii ułatwia pracę w tym zawodzie i pozwala na przykład na zdalną kontrolę, obsługę i monitorowanie pracy urządzeń chłodniczych przez internet.
Elektromechanik urządzeń chłodniczych wykonuje pracę samodzielnie lub w zespole. Może pracować na stanowiskach monter i serwisant urządzeń chłodniczych, klimatyzacyjnych, pomp ciepła oraz jako maszynista urządzeń chłodniczych. Pracę w tym zawodzie może wykonywać osoba, która posiada wykształcenie zawodowe o profilu mechanicznym, elektrycznym, elektromechanicznym lub elektronicznym i ukończyła odpowiednie szkolenie lub naukę zawodu u pracodawcy.